Minecraft, ale jestem losowym zwierzakiem co 30 sekund. Nie jestem kurczakiem teraz, ale on szybko biega, ten kurczak. Tylko dwa serduszka, muszę uważać. Dobra, mogę podskoczyć pod bloki, a czy jak skoczę, to serio mam tylko dwa serduszka? Co? Jak ja powoli spadam? Patrzcie to, patrzcie to! Nic nie dostaję damage'u, jak... Ale fajnie. 3, 2, 1 i kim teraz będę? Nie, jestem teraz krową. Dobra, musimy trafić na kogoś lepszego i znaleźć tą wioskę. Co to jest za mobek? Napiszcie w komentarzu, jak ten mobek się nazywa, bo ja nie wiem. Ej, wioskę mam, oby był golem, oby był golem i żebym nie dostał ryby, bo tak to zginę. No nie, jestem świnią. Ej, co jest? Nie mogę tu wejść, za gruby jestem. Dobra, jestem Horusem, zobaczymy, co jest w skrzynce. Są diamenty, ale my nie szukamy diamentów, tylko musimy zabić golema. Pszczołą! Jestem pszczołą! Mogę latać? Mogę latać! OP! Gdzie jest golem? Gdzie jest golem? Tam! I mnie goni. On mnie trafi? O, nie trafi mnie, dobra, łatwo, wygrałem. I ostatni hit. Jest, pokonałem go! O, i przeżyłem, jestem osłem. Pamiętajcie, że trwa daily i codziennie o 15 wlatuje nowy film, a jeżeli wbijemy 100 tysięcy subskrypcji, pokażę swoją twarz.